Na siatkarskie emocje zaprasza Vectra.
O składzie ósemki play-off Plus Lidze Mężczyzn decyduje ostatnia kolejka sezonu zasadniczego. Tymczasem w Plus Lidze Kobiet wszystko jest już jasne.
Wypowiadać.
Eleonora Dziękiewicz, środkowa BKS Aluprof Bielsko-Biała, nie chce już grać w reprezentacji Polski.
Ale już powiedziałam. Nie, nie myślałam.
Darek Osiej, kłaniam się i witam w kolejnym wydaniu magazynu Polska Siatkówka. Tydzień temu w Plus Lidze Mężczyzn zapadło pierwsze rozstrzygnięcie. Skra Bełchatów zapewniła sobie pierwsze miejsce na koniec sezonu zasadniczego. Tymczasem na dole tabeli męskiej Plus Ligi trwa bardzo ciekawa i emocjonująca rywalizacja o ósme miejsce gwarantujące bezpieczne utrzymanie w Plus Lidze na kolejny sezon. Do zajęcia tego bezpiecznego ósmego miejsca pretendują trzy kluby: Jadar Radom, Pamapol Siatkarz Wieluń i AZS Politechnika Warszawa. O tym, która z tych drużyn zajmie to ósme miejsce, zdecyduje ostatnia 18. kolejka sezonu zasadniczego. Tymczasem w Plus Lidze Kobiet jest już wszystko jasne. Jadar Radom, podobnie jak Pamapol Siatkarz Wieluń i AZS Politechnika Warszawa, walczy o bezpieczne ósme miejsce. Po wygraniu z Akademikami 3-1 w 16. kolejce Radomianie musieli pokonać także za 3 punkty Pamapol, by poważnie liczyć się w wyścigu do ósemki play-off. Od początku pierwszego seta Jadar wręcz demolował gości zagrywką.
Początek meczu doskonały, 8-2, wspaniała zagrywka, atak z krótkiej, szczególnie Kreka. No potem dochodziło do tego, że Wieluń dochodził do nas i troszeczkę graliśmy mniej pewnie.
Pierwszego seta Jadar wygrał 25-22. Druga partia była już bardziej wyrównana. Jednak radomianie ponownie cieszyli się z wygranej, podobnie jak w pierwszej partii do 22.
Obawialiśmy się Radomia właśnie w tym elemencie, jakim się dzisiaj prezentował na zagrywce. Widać, że od pierwszego momentu tego spotkania postawili na mocny serwis. Jest paru zawodników, którzy potrafią to robić bardzo dobrze i cały czas przez te dwa pierwsze sety musieliśmy gonić rywala.
Trzecia odsłona to kryzys Jadaru, który wykorzystali siatkarze teamu trenera Dacewicza. Gospodarze zdołali w tej partii ugrać zaledwie 18 punktów.
Udało nam się przełamać grę Radomia w trzeciej partii i tu była jeszcze jakaś iskierka nadziei na to, że będzie mecz się toczył teraz już w drugą stronę, ale powiem szczerze, że zawodnicy z Radomia wytrzymali presję tego spotkania i nie zrezygnowali z atutu silnej zagrywki.
Wygrywając trzeciego seta, Pamapol złapał kontakt z Jadarem, jednak przegrana w trzeciej partii podziałała na Radomian jak kubeł zimnej wody. Dotarło do nich, że muszą wygrać za 3 punkty. Jadar ponownie zaczął grać mocną i agresywną zagrywkę. To był klucz do zwycięstwa w czwartym secie, podobnie jak w pierwszym i drugim, do 22.
Jadar Radom, Pamapol Siatkarz Wieluń 3-1.
Wygraliśmy ważny mecz, ważny mecz. I tak jak tu mówi trener Dacewicz, wszystko się rozegra w ostatniej kolejce. Tak samo jak miejsca 1-4, tak samo miejsca 8-10. Jednak możemy się cieszyć, że w najgorszym wypadku, mówię w najgorszym wypadku, nie asekurując się, jeśli dojdzie do play-outów, to powinniśmy mieć atut własnego boiska, chociaż do końca nie ukrywam, że będziemy walczyć nawet z Bełchatowem po to, żeby wywalczyć tą ósemkę, bo nikt nam tego nie zabierze. Sami musimy na siebie liczyć i walczyć do ostatniej, ostatniej piłki.
W Bydgoszczy Delekta, która podobno wraca do formy z pierwszej części sezonu zasadniczego, gościła Resovię Rzeszów. Siatkarze trenera Waldemara Wspaniałego mieli nawet bliskie spotkania z psychologiem. Miało to pomóc Delekcie w odnalezieniu zespołowości. Czy psycholog pomógł? Trudno jednoznacznie ocenić, bowiem bydgoszczanie przegrali mecz 0-3. Walka była, tego odmówić nie można. Pierwszego seta Resovia wygrała do 27, a drugiego do 24, czyli na przewagi. Trzecią partię natomiast już do 20. Całe spotkanie w Łucznicce trwało półtorej godziny.
Moim zdaniem ten mecz był taki troszkę dziwny, taki rwany. Pierwszy set był to set walki z dwóch stron i pierwszy set to było troszkę szczęścia w naszą stronę. Drugi set prowadziliśmy chyba tam już 6 punktami. No i w sumie to nasze takie błędy sprawiły, że ten set się skończył 26-24. A trzeci set myślę, że był już spokojniejszy niż te dwa.
Mogliśmy troszeczkę lepiej końcówki rozegrać. Naprawdę przyjęcie było dzisiaj wyśmienite dla mnie. Mogłem grać co chciałem, ale jednak no nie udało się w tej końcówce wygrać. No teraz przygotujemy się na Jastrzębie. No. I później play-offy najważniejsze.
Siatkarze AZS Uniwersytet Warmińsko-Mazurski Olsztyn tylko w pierwszym secie meczu z Jastrzębskim Węglem tak naprawdę postawili się górnikom. Wygrali go 25-23 i to było wszystko, co mieli do powiedzenia w tym spotkaniu. Drugą odsłonę Jastrzębski Węgiel wygrał do 13, a trzecią do 15. W czwartej partii olsztynianie bliscy byli doprowadzenia do tiebreaka. Prowadzili najpierw 8-6, później 11-7, a na drugą przerwę techniczną drużyny schodziły przy prowadzeniu AZS-u 16-15. Od tego momentu na boisku zaczęli dominować górnicy. Szybko opanowali sytuację, z 16-19 szybko zrobiło się 20-24. I na 20 punktach dla AZS Olsztyn się skończyło. AZS Uniwersytet Warmińsko-Mazurski Olsztyn, Jastrzębski Węgiel 1-3.
Komplet wyników 17. kolejki. Skra Bełchatów nie bawiła się w jakiekolwiek kalkulacje i zgarnęła 3 punkty w Warszawie. Zaksa Kędzierzyn-Koźle zdobyła Częstochowę i to za 3 punkty. Tabela: Skra Bełchatów, Zaksa Kędzierzyn, Jastrzębski Węgiel i Resovia Rzeszów. Tu trwa jeszcze rywalizacja o miejsca 2-4. Na dole tabeli bardzo ciekawie. Ostatnia 18. kolejka rozstrzygnie, która z drużyn Jadar Radom, Pamapol Wieluń czy może AZS Politechnika Warszawa zajmie 8. miejsce. 18. kolejka Plus Ligi Kobiet przyniosła kilka ciekawych wyników. Pięciosetowe pojedynki w Łodzi i Bydgoszczy. Walka o jak najlepsze miejsca przed playoffami była ostra. Siatkarki AZS Zeto Białystok wywiozły z Piły 3 punkty bez sensacji w Bielsku Białej i Muszynie. Tabela po sezonie zasadniczym. BKS Aluprof do boju o Mistrzostwo Polski ruszy z pierwszego miejsca, z drugiego Muszynianka. Rzutem na taśmę miejsce w ósemce wywalczyły sobie siatkarki AZS Zeto Białystok, a na ósmym miejscu Gwardia Wrocław. Fatalny sezon Gedanii Żukowo. 0 punktów i zaledwie 3 wygrane sety. Pierwsza runda play-off rozpocznie się 10 kwietnia. Zespoły rywalizujące o miejsca 1-8 zagrają do 3 zwycięstw, a o miejsca 9-10 do 4 wygranych spotkań.